Halo, dzień dobry, witam w kolejnym odcinku. Jest poniedziałek, godzina dziesiąta trzydzieści, ja już jestem na czeskiej ziemi. Obrałem kierunek Mosty Jabłonka. No i pędzimy. Pędzimy, jedziemy na tą budowę, co byłem ostatnio. U tych Koreańców rzucałem z kafleksem. A jak wam się w ogóle podobały moje grzybki? Fajne, co? No, moi rodzice byli jeszcze lepsi. Cały Boży tydzień chodzą codziennie na, chodzili codziennie na grzyby i po siedem, osiem, dziewięć koszyków zbierają. Tylko to, że później oni tam sprzedają. To, co mama miała zrobić jakieś tam sobie przetwory na zimę, to zrobiła, a teraz to sprzedają grzybki. Emeryci nie mają co w domu robić, no to łażą po lesie i grzyby zbierają. A jest grzybów od zbuja. Ja wczoraj siedziałem do dwudziestej drugiej, o szesnastej zabrałem się za, e, za przetwarzanie tych grzybów, co zebrałem. No wcześniej je tam, e, jak zbierałem, to mniej więcej przygotowywałem, ale później trzeba było je tam pokroić, <clears throat> posegregować, co większe, no to na taką sałatkę, żeby po żydowsku zrobić, robiłem. I do dwudziestej drugiej mi się zeszło. Miałem o trzeciej trzydzieści wstać. No budzik zadzwonił, obudził mnie, ale ja go tylko wyłączyłem. I wstałem o godzinie czwartej trzydzieści, tak, czwartej trzydzieści, czwarta czterdzieści chyba dokładnie chyba. No to godzinę, godzinę czasu się jeszcze podrzymałem. Jedziemy. <clears throat> czterysta pięćdziesiąt kilometrów jeszcze zostało do celu. Na granicy standardowo na mostach będę sobie pałdzioszkę robił. No i będziemy jechać dalej. Słuchajcie, takie pytanie mam. Podrzuciłby ktoś może yy, jakiś internet na Europę właśnie, tu na południe też. Czy, czy, czy yy, te ukraińskie karty też tutaj działają yy, z tym internetem? Czy może ten yy, angielskie E E? Jakoś to też fajnie w miarę działa. Ciekaw jestem, jak, jak to te karty z tym internetem roamingowym. Czy to muszą się w jakiejś tam od czasu do czasu w tej macierzystej sieci logować, czy, czy po prostu mieć, wystarczy mieć aktywowaną kartę w Anglii, czy tam na Ukrainie i można sobie normalnie już śmigać tutaj.
I jakby ktoś coś wiedział, to może, może napisać w komentarzach. Byłbym wdzięczny. No dobra. Tu o dziesiątej pan kierownik na melanżu, to pan mechanik, to tak? Ale mu się ciężko idzie. Aj, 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 aj. Aj, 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 aj. No dobra, <laughs> jedziemy, bo zielone. Jesień wita. No i moi drodzy, witajcie kolejnego dnia. Już na miejscu. Już na miejscu czekam na kogoś, żeby tu przyszedł i no poprowadził mnie do miejsca rozładunku. Przejechałem przez bramę, dzwoniłem tu do jakiejś tam pani. No i czekam cierpliwie. Hmm. Tak więc no wczoraj się nie odzywałem. Wczoraj się nie odzywałem. Tutaj chłopaki coś tworzą, pobierają co potrzebne. E, a i no wczoraj się nie odzywałem, mówię, kurczę, już ciemno się zrobiło, zmęczony byłem. Zresztą nie było co pokazywać, to co miałem wam pokazać? Ten sam parking, na którym yy, tamtym razem też stałem, w tym samym miejscu. Tak samo okazał się pusty, wszystkie były jakoś już pozajmowane, a ten był pusty. Nie wiem czemu to, to jest tak, ten parking, yy, ten pusty. Ech, dziadu, warczysz tu. No ale no spokojnie, druga nocka przespana, chyba trzecia nawet już na tym parkingu. No i jakoś to leci. A na tą chwilę czekam sobie cierpliwie. Mam już załadunek. E, siedemdziesiąt dwa kilometry stąd, pokazuję. siedemdziesiąt dwa kilometry mam do dojechania. I będziemy ładować do Berlina. Na Berlin. I tyle. No to do później. No i jestem już na załadunku. Fabryka, raczej przetop aluminium. Wszystko jest aluminiowe.
Nie wiem, co jeszcze będę ładował, czy takie na paletach, czy to big bagi, no nie mam pojęcia. Coś będę ładować. W każdym razie ustawili mnie już na hali, no tylko zdążyłem podjechać, zarejestrować się. Najpierw mówi poczekać, a później zanim doszedłem do samochodu, to machnął, że mam wjeżdżać na wagę, no i z wagi prosto na halę. No, tak więc w środku no, czekam cierpliwie, zobaczymy, co będziemy ładować. Zobaczcie, jaka znowu pierdzielona szyba. A myłem, myłem w poniedziałek, była pięknie umyta, jak tankowałem auto. I wystarczyło, nie wiem, jeden dzień. I znowu upierdzielona. Ja już załadowany. Śmigam. Śmigam w kierunku granicy ze Słowacją. Jestem tu po prawej stronie, tam jest Gior widoczny. siedemset sześćdziesiąt sześć kilometrów mam do celu. No i lecimy. Eee, słuchajcie, wiecie co? Odpowiem na jedno pytanie jednego z oglądających. Eee, w komentarzach zadał tam któryś raz z kolei e, Kamil M. <clears throat> Pytanie, porównanie o spalanie, w, żebym porównał spalanie w dafie i w Volvie. Nie poruszałem tego tematu wcześniej, no bo kurczę, no mówię, pojeżdżę trochę, wyczuję samochód, zobaczymy, na co będzie mnie tu stać. Eee, I odpowiedź taka szybka i nie wiem, czy satysfakcjonująca. To już kwestia, jak to tam będzie ktoś sobie zinterpretuje. Słuchajcie, bez wątpienia D A F myślę, że wyjdzie lepiej ze spalaniem. Chociaż nie wiem, jakby tutaj w tych warunkach sobie też radził górzystych, typu, nie wiem, Chorwacja, Słowenia, czy tam w Czechach przez góry jak się jedzie. Tu na pewno z Volvem wiem, co mogę powiedzieć, to jeden tydzień jest, gdy są ładunki mieszane, lekko pełno, no to do trzydziestu trzech się mieszczę. Jak jest przewaga lżejszych ładunków, bądź dużo na pusto, no to wiadomo, w okolicach trzydziestu do dwudziestu dziewięciu litrów wychodzę tutaj.
A czasem jak jest cały czas pełno, pełno, pełno i ciężki teren, e, no to tutaj przez e, w sumie już dwa miesiące, wrzesień cały się, tak, dwa miesiące, ponad dwa miesiące, no to i zdarzyło się, że nawet trzydzieści pięć przywiozłem. Ale to cały czas było wtedy, no, cisnąć, cisnąć, cisnąć i góry, góry, góry. I przegląd tych czterech P G R-ów na Słowacji, gdzie dojazdy były naprawdę ciężkie i strome nie, nie raz. Więc no nie wiem, jak tu dafy się sprawują. No. To jest inny też teren. No tu jest akurat płasko na Węgrzech, ale później wjedziemy, wjedziemy na Czechy, no to już się tam górki, dolinki zrobią. Myślę, że delikatnie chyba by lepiej wyszedł D A F. No Volvo z reguły yy, było takie troszeczkę paliwożerne. Czekajcie. No, to tak jak wspomniałem, no Volvo zawsze było troszeczkę paliw-, bardziej paliwożerne. Lubiło to. Na pewno nie lubi Volvo przeładowanej osi ciągnącej. To na pewno. Fakt, mocy mu nie brakuje, wchodzi pod górki elegancko. No ale coś za coś. Większe spalanie. No ten tydzień, co byłem na Chorwacji, tam dużo po górach się przejechało w kierunku tam... O mój Boże! E, Zagrzebia i tam na Riekę. Trochę po górach jechałem, tak więc no wyszedłem tam trzydzieści trzy litry tam z, z malutkim haczykiem, trzydzieści trzy i dwie dziesiąte, czy tam nawet nie było dwóch dziesiątych z tego, co e, z tankowania i z kilometrów wyliczyłem. Tak więc nie wiem, czy cię, Kamilu, ta odpowiedź usatysfakcjonowała. Czy o to ci chodziło? To, co mogłem, to powiedziałem z własnego doświadczenia. No, najlepiej by było przejechać, no nie wiem, no u nas wszyscy mniej więcej takie samo mają spalanie. No, są w firmie trzy Volvo, jeden, jedno Renault yy, T. No i mniej więcej każdy ma takie samo tam spalanie. No. A na tą chwilę pędzę dalej. Tu powoli też już na Węgry wdziera się jesień, kolory jesieni. I jedziemy. Słowacja, Czechy, Niemcy. Ciekaw jestem Pragi. Ale Pragę chyba będę wieczorem łapał, więc może przeleci. Trzymajcie się, cześć. No, do jutra. Nie, że koniec odcinka, tylko do, do jutra. <laughs> Dzień dobry w środę. Hmm. Na. Korków nie ma dla mnie końca. Wczoraj tego nie pokazywałem, ale dwie i pół godziny odwaliłem na granicy słowacko-czeskiej, bo, no bo Czesi sobie dalej urządzają celne sprawy, te kontrole. Mają być to do końca miesiąca, a już podobno mówią, że ma być to wydłużone. Tragedia, kurwa, była wczoraj na granicy, nic się to nie ruszało. Dwie i pół godziny. Byłem w dupie. Przez... Tylko po to, żeby zajrzeć na pakę, nie patrząc w dokumenty, co ty wieziesz, gdzie wieziesz, na co, tylko, tylko kurwa zajrzeć na pakę i nic więcej po stronie czeskiej. Czesi sobie uskuteczniają takie kontrole na każdej granicy słowacko-czeskiej. No a tu Praga, co jest konsekwencją wczorajszej kontroli, bo miałem nocą przelecieć Pragę, nocą, wieczorem, jak już nie ma korków, nie ma nic, przelecieć sobie Pragę, zatrzymać się. No praktycznie już w połowie drogi do granicy z Niemcami. Tam miałem się elegancko zatrzymać, ale nie, kurde. Zatrzymałem się wciul przed jeszcze Pragą, bo czas mi się skończył yy, pracy. Pracy. No i niestety ranek, ósma dziewiętnaście, ja już dłuższą chwilę jadę Korku. Praga. Jak tak dalej pójdzie, to jeszcze dzisiaj tego kurna nie zrzucę. trzysta osiemdziesiąt mi zostało do celu. No jest dupa. Żeby nie powiedzieć inaczej. Ale zacząłem dzień, co? Od mega wkurwu. Tak od wczoraj już jestem wkurzony. Wstaję. No, tak więc do później, moi drodzy.
Fajne widoczki, co nie? Jak widzicie, ósemką sobie popitalam w kierunku Drezna. Jeszcze po stronie czeskiej. Hamuj, Marek. A, ponad dziewięćdziesiąt. Pięknie. Dzień dobry. Takie oto sprawy z rana w czwartek. <clears throat> No. Wjechałem na rozładunek o siódmej rano, zważyłem się, zaniosłem dokumenty i czekam teraz. Czekam, aż ktoś nas tutaj stąd wy... weźmie i wyznaczy miejsce rozładunku. No a ja z tego miejsca żegnam się z wami. Zapraszam na kolejne odcinki. Dzięki, że byliście na tym. Trzymajcie się, cześć.